Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w tym odcinku będę wykonywać ostatni etap questa, tym razem przejedź pojazdem z Przyjemnego Parku do Zalewu Zastoju. Od razu proponuję wam zabrać szybko auto na stację benzynową i je podtankować lub zajumać kanister po prostu z benzyną. Tak abyście mogli gdzieś sobie tutaj na obrzeżu szybko podtankować samochód, tak aby nie mieć problemów w późniejszym etapie, bo pamiętajcie o tym, że nie możecie wysiąść z samochodu. Inaczej wam questa nie zaliczy. Ewentualnie może wam zawsze ktoś ten samochód podczas trasy drogi podtankować. No i tak, ktoś już mi tutaj siedzi. Będzie go trzeba zlikwidować. Dobra. Sneaky piki, może mi się uda. Dobra, ja się stąd zabieram, nawet nie będę zwracać uwagi. I od razu jadę do Zalewu Zastoju. Tyle dobrze, że mam pick-upa. Bo pick-upem zawsze najłatwiej. O, udało się. Już myślałem, że mnie wywali z samochodu. To byłby fail. I od razu pojedziemy skrótem. Przecież mamy pick-upa.
Uważajcie na te skarpy, bo jeśli z zbyt dużej wysokości będziecie próbować zjechać, to was wywali z samochodu. Do wykonania tego zadania mamy żadnego timera, to nie musimy się obawiać o czas ani śpieszyć. No i to by było na tyle, jestem w zalewie Zastoju. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o odwdzięczeniu się, zostawieniu lajka, subskrypcji z dzwonem oraz pamiętajcie o tym, że możecie wspierać kanał poprzez kod twórcy WazziGaming i możecie również dołączyć do naszej grupy na Discordzie. Wszystkie linki są na stronie głównej. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Hej!